Multivac głównie specjalizuje się w maszynach pakujących i liniowych rozwiązaniach pakujących, natomiast na dzisiejszym sympozjum przygotowaliśmy prezentację dotyczącą naszej najnowszej strony internetowej, naszego serwisu dla naszych klientów. Jest to usługa My Multivac. Tutaj szef naszego działu serwisu określił to jako wrota do świata Multivac. W usłudze My Multivac oferujemy naszym klientom dostęp do wszystkich możliwych maszyn, które u nas zakupili. Jest to indywidualne podejście. Każda maszyna ma wpisane swoje schematy, ma katalog części 3D, co jest też bardzo dużym ułatwieniem. Nie ma możliwości pomyłki. Wybieramy sobie z katalogu 3D. Również w tym My Multivac do każdej maszyny przypisane są protokoły serwisowe, przypisane są protokoły zamówieniowe, są spersonalizowane oferty dla klienta. Wszystko widzimy tutaj, mamy różne poziomy dostępu, możemy zamawiać bezpośrednio części, możemy zamawiać bezpośrednio serwis, a też może być to na takiej zasadzie, że dział techniczny wysyła takie zapotrzebowanie, a dział księgowy musi je zatwierdzić. W tym systemie My Multivac również mamy systemy, które pomagają nam optymalizować produkcję. Jest to usługa Smart Service, jest to usługa, która pokazuje nam ilość dobrych opakowań, ilość błędów, jakie występują na maszynach. Możemy przywracać ustawienia maszyn, backupy, które są na maszynach ostatnio zapisane. Jest to związane z, tutaj musimy zawrzeć subskrypcję, natomiast sama usługa My Multivac jest usługą bezpłatną.